Dzień dobry, Maćku.
Dzień dobry, Aniu. I oczywiście wam dzień dobry. A, dobry wieczór. Jak tam? Kiedy było? Dobra, już mów, bo ja się rozgadałem.
Jak zaczęliśmy nagrania związane z procesem grupowym, to pojawiła się taka myśl, zresztą wypłynęła ona była z moich ust, że dla mnie proces grupowy to jest taka sytuacja, że pojedyncze jednostki się spotykają i proces grupowy pozwala im zbudować zespół, to żeby byli takim samograjem.
Mhm.
No i ja lubię też mówić, że ludzie są różne. I dzisiaj o rolach grupowych.
A jak rysujesz, to rysujesz trójkątną, kwadratową albo okrągłą głowę.
Ale trzy, zgodnie z tym, co ty mówisz, że listy trzypunktowe.
Mhm.
Ale my nie o tym. Chociaż pewnie zahaczymy też o różne nasze doświadczenia, ponieważ ten odcinek będzie o rolach grupowych, czyli o tym, kogo mamy w zespole jako ludzi, a być może jako ludzi w rolach, bo różne spojrzenia na ten temat w rozmowie naszej się pojawią.
Mhm. Nie do końca jesteśmy zgodni, więc będziemy tutaj dochodzili do jakichś...
Współpracy.
Tak, podczas trzydziestu minut, ale to po Przemku.
Podcast dla tych, którzy mówią do ludzi.
Ty naobiecywałeś w poprzednim odcinku, że y, będziemy opowiadać o swoich własnych doświadczeniach z treningu interpersonalnego, ale nie ustaliliśmy, y, co ty w zasadzie chcesz tutaj wyczyniać. Taki hop do przodu, jak zawsze.
<laughs> No bo mm, ja jestem z teamu role grupowe Jedlińskiego.
Mhm.
Mm, drugie, oczywiście wiem, że są Bel- Belbina.
Tak.
Mm, z różnych względów ja sobie upodobałem Jedlińskiego, więc bardziej będę o nim mówił. Ty wiem, że pierwszy przynajmniej, z którym się zetknęłaś, to był jednak Belbin.
To prawda, Pier- na, będąc na swoim pierwszym treningu interpersonalnym pierwszej w szkole, robiłam taki test ról grupowych Belbina, który pozwala określić, komu do czego jest bliżej. I dopiero w pracy z tobą spotkałam się z Jedlińskim i przyznaję, że ta typologia, bo tak mówimy, jakby wszyscy wiedzieli, o czym my rozmawiamy.
Zaraz, zaraz rozwiniemy, tak.
Ta typologia bardziej do mnie przemawia, bardziej ją czuję, chociaż ciągle to nie jest dla mnie intuicyjne.
Przy, przy czym to może być yy, skażenie, zboczenie trenerskie, bo ja mam wrażenie, że Jedliński bardzo pasuje do pracy z grupami trenersko-szkoleniowej.
Mhm.
Być może Belbin jest bardziej projektowy, biznesowy, ale to może wyjdzie z naszej rozmowy, żeby poodczarowywać.
Mhm. No właśnie, bo może tak od Adama i Ewy byśmy w ogóle zaczęli.
Tak.
O co chodzi z tymi rolami grupowymi?
Mhm.
Czy to w ogóle jest gra warta świeczki, żeby się nad tym zastanawiać, twoim zdaniem?
No i to, i to myślę, że najprościej powiedzieć o tym, o tym wspomnieniu, co to się miałem przyznać. Gdyż albowiem my za nią poznaliśmy się podczas treningu interpersonalnego, który, jak wspominaliśmy w poprzednim odcinku, bardzo, bardzo rekomendujemy wszystkim, którzy pracują z ludźmi. Nie lokując produktu, my takiego nie prowadzimy, ale naszym zdaniem warto doświadczyć.
Pozdrawiamy przy okazji wszystkich, którzy tą gehennę z nami przeszli.
Zwłaszcza ze mną.
<laughs> Oj tam, oj tam.
<laughs> To nie był mój pierwszy trening interpersonalny, twój też nie. Oboje wpadliśmy na pomysł, żeby po latach odnowić sobie. I ja pamiętam, jak jechałem na ten trening interpersonalny, umny, po doświadczeniu poprzedniego treningu, po współprowadzeniu kilku treningów interpersonalnych. Nigdy nie prowadziłem, nie mam do tego mm, papierów, natomiast współprowadziłem treningi interpersonalne. No i jechałem z takim postanowieniem, że tu Maciek wyłączy wewnętrznego Maćka, poobserwuje, zrobi sobie takie laboratorium doświadczalne. Czyli osadzę się w pewnej roli w grupie. I tu dochodzimy do ról grupowych. Role grupowe dla mnie, jako dla osoby, która pracuje z grupami, dla trenera mówiąc w skrócie, są genialnym narzędziem, które pozwala mi nie wejść w personalne interakcje z uczestnikami szkolenia albo innego wydarzenia grupowego. Czyli wracamy do tego, co mówiliśmy w procesie grupowego. Rolą osoby moderującej jest bycie bezstronną. A jednak ludzie mają szereg zachowań, które mnie może po ludzku wkurzać, mm, straszyć, e, rozczulać, budować we mnie jakiś taki pierwiastek irytacji, który dążyłby do jakiegoś prześmiewania i tak dalej, i tak dalej.
Rozczulać. Mhm. Albo poczucia, budzić poczucie winy, że tak, dokładnie.
Albo wyższości, albo niższości wobec czyichś doświadczeń.
Mhm.
I teraz, jeżeli ja przestaję patrzeć na ludzi, znaczy teraz nie chcę zabrzmieć, że w, tej, w tym zawodzie trzeba być zdehumanizowanym, nic z tych rzeczy, ale żeby, jeżeli nakładam sobie jeszcze jeden filtr, że ludzie w grupie wchodzą w rolę i tą rolą chcą coś dla siebie załatwić, tą rolą chcą coś załatwić dla celu, który stoi przed grupą.
Mhm. Coś ochronić.
Dokładnie, to jest mniejsza szansa, że ktoś mi nadepnie na ten mój odcisk, który spowoduje, że ja zareaguję, tylko po prostu on w tym momencie jest w takiej roli, bo ta rola jest dla niego ważna. To nie jest on, to jest rola. I to jest właśnie takie spojrzenie, za którym stoi u Jedlińskiego takie stwierdzenie, że nie ma uczestnika bez roli. Że my jak jesteśmy w grupie, zawsze jesteśmy w roli.
Mhm.
Są role, które są bardzo bliskie nam charakterologicznie i te role prawdopodobnie będziemy przyjmowali najczęściej, no bo najłatwiej być nam, nie wiem, osobowością liderską, jeżeli mamy w sobie ten pierwiastek lidera.
Mhm.
Są role, które są nam dalsze, ale czasami strategicznie też w nie wchodzimy, albo rozwój grupy nas stawia w tej roli i przez jakiś czas tą rolę odgrywamy.
Mhm.
Tylko to nie jestem ja, to jest rola. I teraz wracam do tego treningu interpersonalnego, na który pojechałem z nastawieniem, że będę sobie obserwował. Czyli wezmę sobie taką rolę, no weźmy sobie u Jedlińskiego jest taka rola dobry uczeń.
Mhm.
To jest y, opis zachowań osoby, która się nie wychyla, y, nie neguje, podąża za grupą, jest ciekawa, y, ale nie bierze na siebie żadnej odpowiedzialności wyrażania opinii na forum, inicjowania różnych rzeczy. Taki dobry uczeń, dobry uczeń ze środkowej ławki, tak?
Dopasowujący się raczej, podążający. Mhm.
Nie prymus z pierwszej, nie z oślej ławki, już tak bardzo obrazowo ten, który rozrabia i został usadzony, tylko środkowa ławka. No i chciałem być dobrym uczniem. Ta rola jest mi trudna do odegrania. <laughs> E, więc e, no nie trwało to długo.
Oj tam, oj tam.
Teraz nie pamiętam, to była końcówka pierwszego dnia, jeszcze pierwszy dzień, czy już drugi? Chyba jeszcze pierwszy.
No chyba, nie, wydaje mi się, że jakoś tak w okolicach chyba drugiego bardziej, wiesz, że pierwszy, znaczy nie, no pierwszy był rzeczywiście taki y, bardzo y, integracyjny, relacyjny i tam żeśmy się obwąchiwali.
Czyli pierwszy wytrwałem. No tak, ale też powiedzmy, że byliśmy na takim niedyrektywnym treningu interpersonalnym, który rzeczywiście polegał na tym, że prowadząca powiedziała nam dzień dobry, zarysowała ramy i, i, mówiąc, i mówiąc kolokwialnie zamknęła się.
Tak. I w domyśle powiedziała, bawcie się. Mhm.
Zostawiając nas, każdy sobie siedział tam, gdzie chciał, pod ścianą, na krzesełku, na materacyku. No i nagle zalega niezręczna cisza, a osób na sali jest koło dwudziestu, jeżeli dobrze pamiętam.
Jakoś tak, osiemnaście, no.
siedemnaście, osiemnaście, coś takiego. No i ktoś ma większą cierpliwość do bycia w ciszy, ktoś lubi ciszę, kogoś nosi, ktoś sobie myśli, kurczę, nie za to zapłaciłem, żeby teraz siedzieć i nic nie robić. A ja gram dobrego ucznia, rozglądam się po wszystkich, uśmiecham się i sobie siedzę. I tak to sobie trwa.
Faktycznie pierwszego dnia już to zrobiłeś.
Tak, tak, tak. I w pewnym momencie mm, pojawia się osoba, mm, którą bardzo serdecznie <laughs> pozdrawiamy, która bierze na sobie, na, na siebie, i znowu wracam do ról Jedlińskiego, rolę liderską.
Monika.
U Jedlińskiego rozróżniamy trzy role liderskie, albo jak ja lubię mówić, trzy i pół.
Mhm.
I teraz weźcie pod uwagę jedną rzecz. Czasami mówimy o liderach z nadania, na przykład trener na sali szkoleniowej jest liderem z nadania. Może być też z osobowości, ale jest na pewno z nadania, no bo jest trenerem. Manager jest liderem z nadania, nauczyciel jest liderem, liderką z nadania. No bo taka rola. Ale ona może być wspólna z osobowością. I u Jedlińskiego są te trzy typy liderskie. Jest lider aktywista, zróbmy coś.
Mhm.
Niekoniecznie jest ukierunkowany na to, żeby realizować cel, tylko jest takim...
Nie lubi takiego poczucia bezwładu.
Tak, jest takim...
Mhm.
To jest chyba odpowiednik belbinowskiej lokomotywy, ale tu się mogę mylić, bo Belbina tak dokładnie nie pamiętam.
Mhm.
Czyli po prostu nadaje rozpęd grupie. Zróbmy. Jest lider emocjonalny, czyli tada, Ania, która ma wszystkie pokłady do tego, żeby być osobą, która dba o to, czy wszyscy mają wszystko, czego potrzebują, czy się dobrze czują, czy nikt nikogo nie wyprzedza, nie depcze, nie zapomina, czy wszyscy się wysłuchali. Czyli jest osobą, która dba o atmosferę w grupie i jednocześnie ma w sobie gotowość zawalczyć o tą atmosferę. Dlatego lider emocjonalny. I jest lider nawigator, czyli lider, który jest tak mocno osadzony, skoncentrowany na celu, który ma być zrealizowany przez zespół, że podejmuje aktywności liderskie, ale właśnie skupione na tym, żeby zespół doszedł do celu. No i wracamy na trening interpersonalny. W pewnym momencie w rolę lidera aktywisty, osoby, która chciała przełamać ten impas tego milczenia, które trwało sobie, nie wiem, dwie trzy godziny, weszła Monika która stwierdziła, o, pośród wielu rzeczy, którymi się zajmuje, a jest taką osobą, która myślę, że pani Irena Kwiatkowska też o niej mówiła, że żadnej pracy się nie boję.
Również energetycznie.
Tak, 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 tak. Jeszcze była z psem Korkiem, który miał więcej uszu niż psa, co było cudowne. Monika stwierdziła, że ona jako animatorka zaproponuje nam taką pierwszą zabawę, która przerwie tą niezręczną ciszę, nie niezręczną, przerwie tą ciszę, tak, poznamy się i tak dalej, i wymyślmy sobie, że tam założymy takie metaforyczne koszulki na siebie i teraz każdy będzie mógł coś na tej koszulce napisać i tak dalej, i tak dalej.
Żebyśmy się mogli poznać. Mhm.
I w kącie w rogu, tak między oknem a ścianą, siedzi sobie, siedzi sobie dobry uczeń.
Siedzi dobry uczeń.
Dobry uczeń, który już tak, dzienniczek podarł i wyrzucił.
Noga mu lata.
Już normalnie nóżka po prostu jak tutaj kaczki pod wodą.
<laughs>
Na zewnątrz spokój, a nóżki pod powierzchnią wody zasuwają. I w całym poczuciu zadbania o relacje,
To tam do kamery to mów. To się przyznaj, tutaj że spowiedź powszechna będzie.
tak, dobra, w całym poczuciu dbania o relacje, ale z taką mimiką twarzy, jaką posiadam od urodzenia, odpowiedziałem Monice, ej, ale to jest bez sensu, po co zakładać jakieś koszulki, przecież możemy wprost pogadać.
Przeproś wszystkich ładnie. Uczniu dobry. <laughs>
Tylko że chyba się przy tym nie uśmiechnąłem. Tylko że chyba przy tym nie zapuściłem włosów, czyli miałem łysą pałę. I nie zabrzmiało to relacyjnie. I teraz wracam do ról grupowych Jedlińskiego. Mamy taką rolę, którą on opisuje, a mnie ona jest szczególnie bliska. To jest rola grupowa pod tytułem kamikadze. Czyli kam- rola kamikadze to jest ktoś, kto ma, jak ja będę, ponieważ trochę będę mówił o sobie, to powiem zdolność, a inni powiedzą upierdliwość, wyprzedza- wyprzedzania procesu.
Odwagę. Mhm. Tak, absolutnie.
Takiego niebaczenia na konwenanse, czyli grupa jeszcze potrzebuje się obwąchiwania, a tu nagle jeden wyskoczy, no po cholerę jakieś koszulki, przecież możemy mówić wprost, dorośli jesteśmy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co de facto nie rozkręca grupy, tylko ją, no grupa czuje się oceniona, e, więc wiemy z procesu grupowego się konsoliduje, więc prawdopodobnie ten kamikadze prędzej czy później dostanie po łbie. Dostał. E, e, przyjął z pokorą, tak, przesiedział, przemilczał, prze, prze, przemyślał.
I przyjął z pokorą. I dużo się nauczył. Przezgrzytał zębami. <laughs>
E, czy się nauczył? Ma nadzieję, że się nauczył. <laughs>
No nie no, jak żeśmy sobie o tym gadali, o takich twoich refleksjach, spostrzeżeniach, to również te takie, no, w cudzysłowie, trudne sytuacje były uczące. Ale ja sobie jeszcze tak myślę, Maciek, bo ty mówisz tak, kamikadze, który wyprzedza w tych rolach, ale jednocześnie kamikadze, albo może inaczej, jesteś takim człowiekiem, który ma dużą wrażliwość na to, co się dzieje z zespołem. I wcale nie jest tak, że jak już wyszedłeś w tą fazę relacji, to taki byłeś hop do przodu.
Hmm.
Ty spuściłeś w którymś momencie z tonu.
Wiesz co, bo paradoks polega na tym, że i właśnie to jest fajnie, że o tym mówisz, bo ja lubię Jedlińskiego dlatego, że on nie mówi, że my mamy jakąś rolę. On mówi, że my przyjmujemy rolę.
Mhm. Mhm.
I oczywiście, wracam do tego, co powiedziałem na początku, mamy pewne tendencje.
Że do czegoś jest nam bliżej, tak?
Wielokrotnie, wielokrotnie byłem oceniany przez pryzmat ról grupowych w różnych grupach, no powiedz, w różnych sytuacjach rozwojowych się znajdowałem, żeby się doskonalić w moim zawodzie. I najczęściej przypisywana mi rola grupowa, którą dostawałem w ramach informacji zwrotnej, to był lider nawigator.
Mhm.
Rzeczywiście ja jestem skupiony na celu i potrafię objąć grupę, żebyśmy razem tam poszli. Jednocześnie jestem niecierpliwy i za szybki. I to są dwie role, które we mnie
Ale li-, lider nawigator tak trochę ma, że widzi um, ciut inny cel niż ten lider emocjonalny, nie?
walczą. No, dla, dlatego, dlatego dla mnie jest ważne to, co powiedziałem.
No.
Dla mnie Monika, z całym uwielbieniem i szacunkiem do Moniki, weszła wtedy w rolę, w rolę lidera nawigatora, lidera aktywisty.
Mhm. Mhm.
A ja jako lider nawigator nie potrzebuję aktywności dla aktywności.
Mhm.
Ja potrzebuję, no, jeżeli mamy siedzieć przez pół godziny i potem pogadać, to to mnie zbliża do celu, więc to jest dla mnie ważniejsze.
Mhm.
Tylko że ja wtedy nie, nie byłem w roli nawigat- lidera nawigatora, bo ja, nie ja pociągnąłem grupę. Ja chciałem być dobrym uczniem, więc byłem wyłączony. Jak Monika swoim działaniem nadepnęła mi na mój odcisk, to mnie się już odpalił kamikadze.
Mhm. Mhm. To teraz, Maciek, żeby to uporządkować. Wedle typologii Jedlińskiego role grupowe to jest coś, co jest obecne wtedy, kiedy jest zespół.
Mhm. Tak.
Role grupowe to jest coś, co jest potrzebne, żeby zespół funkcjonował, żeby ludzie mogli znaleźć dobre dla siebie miejsce.
Mhm. Nie może być jedenastu liderów w jedenastoosobowym zespole, chociaż może być jedenaście silnych osobowości.
Role grupowe to jest... Mhm.
Jak dojdą do fazy współpracy, to nauczą się przyjmować role takie, które pozwolą im współpracować.
Mhm. E, role grupowe to jest coś, co się pojawia i nie jest na stałe przypisane do konkretnych osób w zespole. To się może zmieniać.
Według Jedlińskiego i według mnie tak.
E, Kiedy pojawiają się role grupowe? Kiedy mamy być uważni na pewne sygnały, które powiedzą nam, że oho, coś się tutaj zaczyna zarysowywać?
Znaczy, są zawsze.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście, czemu warto na nie zwracać uwagę? To pozwól, że zrobię krok wstecz, bo wymieniłem parę ról. Po, powiedzmy, jakie są według Jedlińskiego.
Mhm.
Postaram się z głowy, czyli z niczego łatwiej nam będzie dalej mówić co i kiedy. Wspomniałem o trzech i pół rolach liderskich i powiedziałem o liderze emocjonalnym, liderze nawigatorze i liderze aktywiście. Dlaczego mówię trzy i pół? Bo mam jeszcze rolę szarej eminencji.
Mhm.
O co chodzi z szarą eminencją? Wystarczy znać klasykę albo potoczny zwrot. No to jest ktoś, kto niby nie jest liderem, ale tak naprawdę od niego zależy.
Ale jak coś powie, to klękajcie narody.
Tak kiwnie głową, daje przyzwolenie.
Mhm.
Dlatego uważam, że to jest też rola liderska. Tylko się śmieję, że trzy i pół roli liderskiej.
Absolutnie. Z drugiego fotela, z drugiego rzędu.
Tak.
Mhm.
Czyli nie frontman, ale lider. Potem mamy rolę osób w grupie i to już jest tak, wspomniany dobry uczeń, wspomniany kamikadze, czyli ktoś, kto przełamuje konwenanse, buntownik, ktoś, kto się...
Mhm.
Bo kamikadze od buntownika w moim rozumieniu różni się tym, że kamikadze nie robi tego tak jakby specjalnie, tylko ma w sobie taką, tak jakby nie miał wyczucia. O, kamikadze nie ma wyczucia, buntownik lubi się buntować, nie chcę powiedzieć dla sportu, ale po prostu lubi być w kontrze.
Mhm. W opozycji lubi być.
Tak.
Mhm. Tak.
Bardzo w niektórych obszarach cenna rola.
Nie ma złej, wszystkie nie ma złych, nie ma dobrych ról. Wszystkie są z perspektywy rozwoju zespołu na wagę złota.
No właśnie.
Mamy błazna, ale w rozumieniu takiego stańczyka, mm, bo to jest duża mądrość, ale też yy, nie taki trefniś żartowniś, po prostu żart dla żartu, tylko to jest mądre, dlatego że mm, śmiech daje dysocjację od trudnych emocji.
Mhm. Czyli podrzucania. Y, mhm. Mhm.
Więc rzucenie żartu w odpowiednim momencie jest daniem ulgi reszcie grupy. Dlatego też bardzo ważna e, postać. Eee... Mamy kozła ofiarnego. Rola, której raczej się nie bierze na siebie, tylko ewolucyjnie się do niej dochodzi. No i teraz dla na przykładu, ja jako kamikadze, który się wychylił za wcześnie, stałem się kozłem ofiarnym, czyli grupa mnie wypchnęła poza nawias w pewnym momencie. Do, dostałem to bardzo mocno na twarz zakomunikowane, zdaniem, które pamiętam do dziś dzień i będę pamiętał zawsze, że dla ciebie są ważne tylko twoje cele, co absolutnie nie idzie w parze z moją wewnętrzną potrzebą.
Z twoim myśleniem o sobie. Mhm.
Natomiast zanim odszczeknąłem, to się zastanowiłem i rzeczywiście tak to brzmiało. I, i stałem się kozłem ofiarnym. Naprawdę to jest, to się czuje wręcz fizycznie. Grupa po prostu się zamyka na ciebie, wyrzuca cię poza, poza nawias. Yy, paradoksalnie często lider aktywista może stać się kozłem ofiarnym, bo jeżeli nie wyczuje tego, że grupa doszła do realnej współpracy i w realnej współpracy też są potrzebne fazy mm, inkubacji pomysłu, więc zwolnienia.
Mhm.
On będzie, a dobra, ale róbmy, róbmy, no to też go za drzwi w cudzysłowie wypchną, no bo nie będzie im przeszkadzał. Błazen często może stać się kozłem ofiarnym.
Jak przesadzi z ilością żartów i będzie utrudniał pracę i odciągał uwagę.
Tak. I teraz to, co jest fajne.
Nie?
Połączmy role grupowe z, na przykładzie błazna z procesem grupowym. Pierwsza faza procesu grupowego, według mnie zależność, według ciebie obwąchiwanie.
Tak.
Takich zwrotów używaliśmy.
Faza orientacji.
Czyli ta faza takiej, tak, faza orientacji, sztucznego ugrzecznienia, trochę taka atmosfera stąpania po lodzie, nie?
Mhm. Stępania po grząskim gruncie i nie bardzo wiadomo, co powiedzieć i pokazać.
I nagle pojawia się ktoś, kto ma taką umiejętność, żeby rzucić żartem. Czyli tak, po pierwsze on skupia na sobie światło reflektorów, więc mnie jest lepiej, że on jest w grupie, no bo nie ja jestem w centrum zainteresowania. Po drugie, rozluźnia atmosferę. Więc ja jako osoba moderująca absolutnie cenię sobie błazna, znowu podkreślam, w pozytywnym znaczeniu tego słowa, na początku, w pierwszej fazie rozwoju grupy. On robi za mnie robotę.
Mhm.
Robi dobrą atmosferę w zespole. Przechodzimy do fazy różnicowania relacji według ciebie, czyli zaczyna się dziać. No i znowu, jak się dzieje, bywa trudno. Jak bywa trudno, są emocje. Żart daje dysocjację od emocji, już mówiłem, czyli znowu błazen jest moim sprzymierzeńcem jako moderatora.
Na wagę złota.
Tak? To nie ja muszę czasami wyłączać, powodować ujście pary przez gwizdek, zanim ten kocioł wybuchnie, którym jest grupa, tylko on to intuicyjnie będzie robił.
Mhm.
Super. I dochodzimy do fazy współpracy, gdzie jest celebrowanie, no wiadomo, że błazen, zabawa jest super i dochodzimy do fazy współpracy, realnej współpracy.
No.
I jeżeli błazen, co się rzadko zdarza, bo jeżeli błazen się rozwija razem z grupą, no to też spuści z tonu i wejdzie w realizację celu. Czyli zmniejszy liczbę błazeństw na rzecz swojej mądrości, którą posiada. Ale jeśli zostanie, czyli będzie takim trefnisiem, a nie błaznem stańczykiem, no to zaczyna grupie przeszkadzać, bo oni chcą już współpracować i te żarty już nie są potrzebne.
Mhm.
To, co śmieszyło nas dwa dni temu, albo ta częstotliwość, która dwa dni temu dawała nam ulgę, w tej chwili zaczyna nas wkurzać.
Więc to, co robi grupa, to go usuwa poza nawias.
Tak, grupa, grupa jest ym, dość e, radykalna w swoich postępowaniach.
Mhm.
W sensie naprawdę potrafi wykluczyć poza, poza nawias. Ja pamiętam na jednym treningu interpersonalnym, gdzie grupa po prostu wkurzona na osoby prowadzące, ale też na osoby, które wchodziły w role liderskie, takie, czyli grupa się wkurzała, oni mówili, okej, ale to czemuś służy, poczekajcie, zastanówmy się, oni po coś to robią.
Mhm.
Naprawdę usiadła w kółku, wypychając poza kółko te osoby, które nadawały ten, nazwijmy to, głos rozsądku, bo tam już było takie podburzenie.
Mhm. Fizycznie się odizolowali. Mhm.
Więc grupa wyklucza poza, poza nawias.
Mhm. No to teraz chcę cię zapytać o taką rzecz. Z moich obserwacji wynika, że dobry lider to jest ktoś, kto umie wejść w brakującą rolę w zespole.
Mhm.
Po to, żeby ten zespół jako orkiestra, w której są różne instrumenty, mogła zagrać to, co sobie zaplanowali albo do czego zostali zagra- na, powołani, żeby nagrać.
Wiesz co,
Obserwujesz coś takiego, taką umiejętność liderską do bycia plastycznym?
trochę, trochę, znaczy jak ja na to patrzę, to trochę bym to przeformułował.
No.
Ja bym powiedział w ten sposób, że dobry lider to jest osoba, która potrafi pchnąć pewne osoby do tego, żeby weszły w role, które w tym momencie są potrzebne zespołowi.
Mhm.
Bo dla mnie, jeżeli ja wchodzę w jakąś rolę, to znowu przestaję widzieć całość. Dla mnie dobry lider to jest ktoś, kto maksymalnie długo obserwuje, żeby, i teraz nie mylić z mikromanagementem, micromanagementem, małymi rzeczami potrafi ukierunkować pewne osoby.
Okej.
No na przykład jeżeli, jeżeli ja widzę osobę, która potrafi być, wrócę do swojego, może nie najlepszego, ale jednak przykładu, potrafi być i kamikadze, i liderem, e, nawigatorem i widzę, że grupa na przykład bardzo długo jest w fazie zależności. Tak?
Mhm.
I jest coś takiego, nie wiem, taki skład osobowościowy, ludzie mają takie doświadczenia, a może miejsce jest takie, które, nie wiem, bardzo usztywnia, tak?
Albo sytuacja organizacji jako całości.
No powiedzmy sobie, że sprawa dzieje się w sądzie i każdy jak wchodzi do sądu, to już jest bardziej zestresowany, no bo to środowisko wpływa na nasze postawy, ten sąd podaję jako przykład i nie mogę tej grupy ruszyć z posad, no to będę próbował tego kogoś, kto ma w sobie ten pierwiastek kamikadze, troszkę obudzić, żeby on tą rewolucję zrobił. Ale potem, jeżeli będę widział kogoś, kto właśnie błaznuje i będę widział, że grupa już zaczyna coraz bardziej pracować, no to będę próbował z tym błaznem gdzieś, nie wiem, złapać go na rozmowie jeden na jeden, a może właśnie jakimś łączeniem w grupy, troszkę go zacząć wyłączać, bo już, mi, bo już nie mi, nie egoistycznie, tylko grupie on nie jest potrzebny, może tego nie zauważył.
Mhm. Mhm. Wyciszyć. Mhm. Mhm. Grupie. Mhm.
I wydaje mi się, że do tego ja muszę bardziej obserwować niż wchodzić w rolę. Oczywiście jak nie ma nikogo, to wezmę ją na siebie.
Mhm. No to tak, o to takiej sytuacji myślałam.
Z, zwłaszcza, że często lider z nadania zna najlepiej ten cel, do którego grupa nawiguje, więc w tych pierwszych fazach procesu grupowego automatycznie musi być automa- liderem nawigatorem.
Mhm. Jest naturalnym liderem, nawigatorem, tak? Mhm.
Tylko to, co ważne, żeby w pewnym momencie abdykować.
Aha.
Żeby nie mieć obawy przed tym, że jeżeli ta świadomość celu i odpowiedzialność za niego u kogoś się pojawi, to żeby zejść ze sceny, puścić tą osobę, bo osoba ze środka grupy zawsze będzie miała większy impact na grupę niż ja, jako osoba z nadania.
Mhm. Mhm.
No, jest obcy na dziale po prostu.
Mhm. No ja myślę, że w ogóle lider na początku, jak grupa się dopiero konstytuuje i się poznają, obwąchują, no to jest też tym liderem emocjonalnym, żeby zadbać o to bezpieczeństwo, które jest.
Dobrze, żeby był, była, oczywiście, że tak.
Jest liderem aktywistą, no bo to on ma w pewnym sensie odgórny pomysł, przynajmniej na ten początek, żeby właśnie pozwolić ludziom zacząć pokazywać prawdziwsze kawałki siebie.
Yy. Mhm. Jeszcze jest jedna rola Jedlińskiego, teraz mi się przypomniało, tylko patrz, wyleciała mi nazwa.
No.
Żeby było jasne, nie zachęcamy was do nauczenia się tych etykiet. Oczywiście ten spis podlinkujemy pod odcinek, bo to można swoimi słowami wtedy łatwiej się zapamiętuje. Jeszcze jest osoba, która yy, po prostu dba o atmosferę grupy, ale z wewnątrz. Nie ma tego rysu liderskiego.
Mhm.
No przychodzi mi do, do, do głowy nazwa Matka Teresa, ale to chyba nie jest tak nazwane u Jedlińskiego. To jest taki, taki ktoś, kto...
Nie, na pewno nie. Czy ty chcesz, żebym ja to znalazła szybciutko?
Nie, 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 no to już podlinkujemy, a, a, a mojej starczej pamięci wybaczcie. Sumienie grupy, o, dokładnie tak się ta rola nazywa. Sumienie grupy, czyli osoba, który, y, która wewnętrznie dba o atmosferę, ale nie, czyli inaczej.
Nie brzmi dobrze.
Lider emocjonalny będzie potrafił zabrać głos na forum i sprawdzić, czy wszyscy czują się dobrze z daną sytuacją, z dobrym pomysłem.
Mhm.
Sumienie grupy nie zrobi tego na forum, bo nie ma tego pierwiastka liderskiego, ale na przykład w przerwie albo w jakiejś sytuacji podejdzie do kogoś, kto jej zdaniem został zmarginalizowany w danej sytuacji w grupie i pod pretekstem porozmawiania o pieskach zadba o jego dobre samopoczucie. Czyli taka, prawda?
Brzmi znajomo.
<laughs> O.
<laughs> Dlatego ten lider emocjonalny tak mi jakoś tutaj przypisany mi e, niespecjalnie pasował.
No, znam cię w rolach liderskich, więc jestem o to absolutnie spokojny, ale znowu, to jest zmienne.
Jasne.
Spis ról Jedlińskiego podlinkujemy, ale myślę, że jeszcze parę słów i tu ciebie, Aniu, popytam jednak o konkurenta, czyli o Belbina.
E, tak. Um, Meredith Be- Belbin, naukowiec, e, człowiek, który dostarczył test pozwalający sprawdzić, no i właśnie to, co ciekawe, bo u Belbina mówi się w, w teście Belbina i w belbińskim podejściu, tak jak ja go znam, nie mówi się o tym, że te role się z taką dużą łatwością zmieniają w zależności od, tylko że każdy z nas ma jakąś względnie stałą tendencję do bycia w określonej roli, no i raczej się do niej przyklejamy i niechętnie, tak.
Mhm. Znaczy test pokazuje ci jedną rolę w wyniku z tego, co pamiętam, czyli nie uwzględnia tego.
Tak przynajmniej było te wiele lat temu, to mogło ewoluować.
Mhm, też dawno nie śledziłem.
Natomiast to, co mi się podoba, tam są zupełnie inne nazwy, już tak nieintuicyjne. Ja je oczywiście przeczytam, żeby tutaj być może kogoś
Ja pamiętam tylko lokomotywę.
To, to, tą pamiętam.
zaciekawić. No to dobrze, to wiesz co, to skoro jesteś przy lokomotywie, to jest tak, poszukiwacz źródeł, dusza zespołu, która jest ciut podobna do tego, o czym opowiada.
To tylko lidera emocjonalnego.
Tak, jest koordynator, jest kreator, ewaluator, specjalista, lokomotywa, implementer i perfekcjonista.
I lokomotywa to jest chyba odpowiednik lidera aktywisty, czyli taka osoba pociągowa, która ciągnie ten temat.
Tak. Natomiast to, co myślę sobie, że porządkuje myślenie o rolach grupowych bez względu na to, w jakiej nomenklaturze sobie do nich podchodzimy, to jest takie spojrzenie, że są takie trzy obszary w funkcjonowaniu grupy do zaopiekowania.
Mhm.
Pierwszym z nich to są te wszystkie kwestie związane z zadaniami, czyli role, które są związane z tym, żeby grupa zrealizowała to, do czego została powołana.
Mhm. Doszło do celu.
Dokładnie. Potem są role socjalne, czyli dbałość o relacyjność, emocje.
Gdzie kawa, gdzie ciasteczko, gdzie siusiu.
Tak jest. I role intelektualne, czyli wnoszące często z zewnątrz pomysły, nadające pewne struktury.
Rozwój.
No i to, co, z czym się spotkałam w teście Belbina i w tym ujęciu, no to jest to, że wtedy, kiedy wiemy przez pryzmat wykonanego testu, do której z ról nam jest bliżej, albo zespół, który sobie właśnie tworzymy, ma takie inklinacje do wchodzenia w określone role zdiagnozowane, to nam jako liderom łatwiej jest na początku spojrzeć na to, czego możemy się spodziewać, albo nawet pozarządzać, kogo my w tym zespole chcemy mieć, a kogo nie, żeby ten zespół jak najszybszy, najszybciej przeszedł do etapu współpracy.
Mhm.
Jest, mam wrażenie, może być, nie jest, może być ten krótszy czas y, takiego liderskiego obwąchiwania całości, żeby wiedzieć, z kim ma do czynienia.
Mhm. Czy jakiś pomysł na początek? Co ważne, warto go weryfikować, jeżeli nie trafimy, ale mamy coś, od czego możemy zacząć.
Tak, jakiś Jak najbardziej. No i znowu wrócę do tego, o czym mówiliśmy w poprzednim odcinku. Wtedy, kiedy sobie sami zrobimy taki test, albo kiedy nie, pójdziemy na trening interpersonalny i zobaczymy, jak my wchodzimy w różne role, do czego jest nam bliżej, no to łatwiej jest nam też później zobaczyć, gdzie są te pułapki, że możemy się przykleić do pewnych tożsamości wtedy, kiedy grupie zaczyna być trudno, albo wtedy, kiedy ona nieefektywnie pracuje, albo kiedy właśnie jest w czasie współpracy, albo w jakimkolwiek innym momencie swojego rozwoju.
Mhm. Absolutnie.
Więc dla samopoznania myślę, że dla to takiego testu Belbina, który niestety jest odpłatny, kiedyś fruwały jakieś takie mniej lub bardziej nieodpłatne, takie podwórkowe, więc lepiej gdyby ktoś...
Ale to chyba były takie, jak tak, to lepiej jednak te parę złotych zapłacić, bo to przynajmniej jest dobrze przygotowane i rzetelne narzędzie, a to, co, co czasami tam krąży w internecie, to...
Mhm. Też podlinkujemy jak najbardziej, gdzie sobie to można.
Myślę, że opi- opis jednej i drugiej nomenklatury podlinkujemy, ewentualnie test, jakby ktoś chciał zrobić.
Mhm. Jednocześnie to, co dla mnie jest bardzo ważne, najważniejsze w tym odcinku o rolach grupowych, to jest zostawienie naszych słuchaczy z taką myślą, że role to jest coś, w co ludzie wchodzą po to, żeby zespół mógł funkcjonować i mógł wykonać zadania, ale role nie są tożsame z tym, jacy ludzie są.
Rola to nie człowiek. Mhm. Tak, absolutnie.
I żeby też nie brać ludzi w rolach do siebie.
Mhm.
To pomaga później budować relacje, naprawdę.
<laughs> Zauważyłem. Ej, dla tych, którzy tylko słuchają, Ania w tym momencie, mówiąc relację, pokiwała palcem między naszą dwójką, pokazując, że o tą relację chodzi, bo ona się rodziła na treningu interpersonalnym z udziałem. A ty jaką miałaś rolę na naszym treningu interpersonalnym? Jakbyś teraz z perspektywy czasu
Ja byłam zdecydowanie... Wiesz co, ja myślę, że ja byłam yy, to sumieniem.
dobrym uczniem, sumieniem.
Nie, ja byłam sumieniem, bo no, mnie do tych emocjonalnych aspektów zawsze jest najbliżej, ale błaznem też, absolutnie.
No dobra, ale to w takim momencie, jak taki kamikadze jak ja wyskoczył, to twoje emocje musiały sięgnąć zenitu, a jednak współpracujemy, czyli znowu to nie ludzie, to role.
Proszę cię. Proszę cię, ja nawet próbowałam to potem jakoś pozbierać, jak ty tak chciałeś opowiadać o sobie, zapytałam cię, jak to jest wejść na Mount Everest. I mi powiedziałeś, tak po prostu wejść i zejść.
Mont Blanc.
No, no to przecież mówię, nie?
Nie, nie dodawajmy mi paru tysięcy, to był Mont Blanc.
Oj, oj, oj. <laughs> Ale ja byłam w takich emocjach, że naprawdę powyżej stu dwudziestu był puls, ja już nic nie pamiętam.
<laughs>
Poza tymi emocjami, że to, to nie była łatwa znajomość od samego początku.
Porzucimy na chwilkę proces grupowy i role grupowe, żebyście odetchnęli od tego tematu, ale do niego wrócimy, myślę, że nie wiem, za dwa, trzy odcinki nie mamy konkretnego planu, dlatego że proces grupowy i role grupowe są dobrym fundamentem do tego, żeby sobie porozmawiać bez emocji, a bardzo praktycznie i rzetelnie o pracy z sytuacjami trudnymi w grupie. Więc to jeszcze przed nami. A za dzisiaj i za wszystkie poprzednie razy wielkie dzięki i do usłyszenia w następną środę.
Dzięki.
Mówisz do ludzi? Umów się na bezpłatną konsultację z autorami tego podcastu. Link do zapisów w opisie odcinka.